Damian, jesteś fenomenem na tę chwilę, jeżeli chodzi o żużlowca w Lidze Polskiej. 20 lat w jednym klubie, które właśnie ci mija. Dociera to w ogóle do ciebie?
Trudno jest, ale powoli dociera. No faktycznie ten czas tak szybko przeleciał, że cały czas gdzieś w głowie są wspomnienia takie, które wydaje mi się, że to dopiero było niedawno, kiedy się zaczynało tą przygodę, pierwsze starty, wiek juniora i tak dalej. Wydaje mi się, że to było całkiem niedawno, a tak naprawdę to już jest 20 sezonów, jak jeżdżę i no jest mi przykro, że to tak szybko przeleciało.
Twój brat też był żużlowcem. Czy to tak od niego, czy po prostu przez to, że mieszkasz tutaj blisko Leszna, ciągnęło cię do tego sportu?
Takim prawdziwym zapalnikiem to był mój właśnie, tak jak powiedziałeś, starszy brat, który w momencie, kiedy ja byłem gdzieś tam dzieciakiem, między nami jest 12 lat różnicy, on w tym czasie już był czynnym zawodnikiem, no i chodziło się na stadion, pomagało mu się przy pracy przy sprzęcie, przy myciu i tak dalej. No i to jeszcze dodatkowo mnie podpaliło w tym wszystkim i ta miłość do tego sportu no ogromnie wybuchła.
Zmieniała się technika, zmieniali się zawodnicy, zmieniali się prezesi, trenerzy. Z kim tak najbardziej wspominasz taką udaną współpracę?
To są przede wszystkim lata juniorów, kiedy tworzyliśmy naprawdę tak zgraną taką paczkę chłopaków, to byłem ja, Adam Skórnicki, Robert Mikołajczak, Andrzej Szymański. To były takie moje najlepsze lata, jeżeli chodzi o takie wspomnienia. Razem zaczynaliśmy sportową karierę na kartingach, czy gdzieś się spotkaliśmy i przepuszczało się wszystkich jakby zawodników, ale między mną a Skórą zawsze była taka dodatkowa jakaś ta rywalizacja i zawsze to się dla nas źle kończyło, bo zawsze lądowaliśmy albo gdzieś tam, czy w przypadku tych kartingów gdzieś w oponach, kiedyś jak byliśmy razem w Afryce, no to też co jak co, no ale jak już stanął Skóra i Bali, nie, no to już jeden z drugim gdzieś tam tą rywalizację poczuł i zawsze się to kończyło w taki sposób, że biegu nigdy nie dojeżdżaliśmy do końca, ale zawsze była piąteczka, pasuje, gra, wszystko.
Generalnie jesteś takim łobuziakiem, jeżeli chodzi o żużlowca. Nie ukrywasz tego, prawda?
Grzecznie powiedziane.
<laughs> Grzecznie powiedziane. Adrenalina to twoje drugie imię, można tak powiedzieć. Określałem cię nawet jako takiego zabijakę, bo nie odpuszczasz w walce, o czym przekonał się na przykład Karol Ząbik, prawda, podczas tego biegu z Unibaxem, kiedy Unia jechała. Skończyło się to dla niego źle i dla ciebie.
Wiem, że ludzie bardzo mi zarzucają ten styl jazdy i w ogóle wszystko to, co się wkoło mnie dzieje. To nie jest tak, że robię jakoś to celowo, no gdzieś tam w tym przypływie tych emocji przesadzę czasami, ale myślę, że ja nie jestem jedynym zawodnikiem, bo oglądając Grand Prix czy różne mecze takie przede wszystkim, które są na wagę złota, to takich sytuacji jest wiele.
Ale jeszcze przypomniała mi się taka sytuacja z 2005 roku, kiedy Włókniarz przyjechał tutaj do Was, do Leszna i doszło do upadku Rune Holty z Krzysztofem Kasprzakiem. I tam też spotkały Cię trochę nieprzyjemności, bo zarzucano Ci, że kopnąłeś wtedy w głowę Rune Holtę, bo zarejestrowały to niby kamery, tak? Więc ja zapytam teraz Ciebie, jak to było?
Absolutnie nie kopnąłem Rune Holty. Nie będę wymieniał też nazwisk, ale panowie, którzy bardzo mocno wytykali, że ewidentnie go kopnąłem. Sprawa skończyła się, to był trybunał w PZMOS-ie, to tak coś podobne jakby do sądu. Sprawa ostatecznie tam się skończyła. Prezes właśnie Dworakowski bardzo mocno napierał. Miałem 1000 telefonów, czy jestem pewien, że kopnąłem go, czy nie kopnąłem. Ja oczywiście, jeżeli tego nie zrobiłem, to nie ma mowy o tym, żeby coś takiego zaistniało. W ogóle po tej sytuacji półtora miesiąca nie był spokój totalny. No wiadomo, że gdzieś tam kamery zarejestrowały, co się działo, kto ewentualnie gdzieś tam brał udział bliżej w tym zdarzeniu. I po tym miesiącu okazało się, że ktoś krzyknął, że Baliński też tam kopnął jednak tego Rune Holtę. Po czym zostałem zawieszony na 6 miesięcy, kara chyba 9000 złotych, ale wtedy przy pomocy prezesa Dworakowskiego i za co bardzo dziękuję panu Markowi, pan Marek Ślotała był moim obrońcą, w sensie takim, że załatwiliśmy sobie Z policji kryminalnej, która klatka po klatce pokazała, jak ja dobiegam, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Z kolei panowie, którzy twierdzili, że mają tak mocne dowody na to, że ja kopnąłem Rune Holtę, na rozprawie okazało się, że nie mają nic. Półtora miesiąca nie jeździłem. Karę oczywiście finansową anulowali, ale został bardzo duży niesmak po tym wszystkim, a ludzie, którzy tak mocno mnie zaatakowali, i gdzieś tam doprowadzili do tego, że sprawa musiała się w tym trybunale kończyć, no rozmyli się i nawet po całym tym zdarzeniu nie mieli nic do powiedzenia. Jedno jest pewne, że ja im tego nie wybaczę do końca życia, bo w tym wszystkim no, mocno mnie jakoś gdzieś tam skrzywdzili.
Kiedy zdawałeś licencję żużlową, to zostałeś określony jako wysoki blondyn, który sylwetką i stylem jazdy bardzo przypomina Pera Jonssona.
To były takie opinie gdzieś tam z zewnątrz, ale tak jak ja powiedziałem wcześniej, mi od samego początku imponował Tomek Gollob i naprawdę bardzo go podziwiałem za to wszystko, co robił, a Per Jonsson, wspaniały zawodnik, mistrz świata, także też oczywiście każdy chciał też jeździć tak jak on.
A jak jesteśmy właśnie przy Tomku Gollobie, to przypomina mi się tutaj taka sytuacja z Grand Prix w 2011 roku, kiedy jechałeś z dziką kartą i doszło tam między wami do takiej nieprzyjemnej sytuacji właśnie z Tomaszem na starcie. Jak byś się dzisiaj do tego odniósł? Miał do ciebie pretensje o ten start, prawda?
Wiadomo, jeden na drugiego jest zły, no, jeżeli on tam akurat miał dobry start, wyszedł dobrze, no ale oczywiście nie zrobiłem tego celowo, no, sędzia mógł puścić bieg dalej, przerwał akurat, no i tam Tomek faktycznie tam miał do mnie duże pretensje, że kradnę starty. Jako zawodnik ja go rozumiem, tym bardziej, że u mnie to był taki jednorazowy epizod z tym cyklem. On walczył o coś więcej i niekiedy jest tak, że gdzieś tam w powtórce mógłby wyjść gorzej, przegrać bieg. No i wtedy można by było powiedzieć, no kurde, tam nie, balon ukradł start.
Czy pamiętasz swój debiut w Ekstralidze, w Unii? Bo chyba był on dla Ciebie też trochę bolesny.
Zanim doszło do tego debiutu ligowego, to w Rawiczu też miałem taką sytuację. Wtedy to było w ogóle taka nieciekawa sytuacja. Generalnie jak młody kupiłem sobie rolki, nie, żeby to tam, no, ta widoczność była lepsza, no i gdzieś tam dostałem szprycę i chciałem przewinąć roll-off na wejściu w łuk i się okazało, że zanim ja to przewinąłem, to wbiłem się w rawicki płot, bo to było na sparingu w Rawiczu. No i wtedy to dość mocno bolało. Szczęście, no, skończyło się tylko na rozwalonej brodzie.
Masz dwóch synów. Powiedz mi, któryś z nich zaraził się już też żużlem, czy raczej nie czują takiego polotu jak ty kiedyś?
Starszy Mikołaj, kiedy był jeszcze młodszym chłopcem, teraz ma już 14 lat, no wydawało się, że gdzieś tam wciągnie się w to wszystko. Dość mocno zaczął się <clears throat> interesować tym wszystkim, co się dzieje, tym sportem i brał taki większy udział w tym wszystkim, jednak nie ukrywam, że gdzieś tam w międzyczasie przytrafiło mi się parę takich dotkliwych kontuzji i tak myślę, czy to go troszeczkę nie zraziło jakby do tego sportu, bo <clears throat> jednak świadomie to wszystko przeżywał, te moje upadki, kontuzje, liczne jakieś tam operacje, które musiałem przechodzić, żeby dojść do stanu używalności i gdzieś tam przyszedł ten moment, że w ogóle zaprzestał jakby się interesować, już nawet na żadne zawody nie chodzi. W tym momencie to już w ogóle go nie interesuje. Z kolei Filip ma dopiero 4 latka, co prawda, ale jest wciągnięty na maksa w to wszystko. On póki co to bardzo mocno żyje tym wszystkim, wszystko co jest z żużlem związane, gry, zawody, na treningi gdzieś tam ze mną jeździ, już jakiś tam ma motorek, żeby sobie tam trochę pojeździć. Teraz zażyczył sobie, że on chce też mieć kevlar jak tata.
Ale ty jako ojciec, żużlowiec, chciałbyś, żeby syn kontynuował taką karierę jak ty? Czy wiesz, że jest to tak niebezpieczny sport, że wolałbyś, żeby zajął się czymś innym?
No wiadomo, jak każdy rodzic, na swojej skórze przeszedłem parę kontuzji, jakichś różnych, mniejszych, większych. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, jak niebezpieczny to jest sport.
Także no wiadomo, ja na niego patrzę okiem rodzica i na pewno jednak to oczywiście to będzie jakaś jego decyzja gdzieś tam w przyszłości, ale wolałbym, żeby jednak lepiej nie.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Życzę Ci bezkolizyjnych jazd i udanego sezonu w barwach Unii Leszno. Kolejnego.
Ja dziękuję również za to, że zostałem zaproszony do tego programu. Przy okazji chciałbym pozdrowić swoją rodzinę całą, żonę Anetę, synów Mikołaja, Filipa, rodziców, rodzinę, kibiców przede wszystkim leszczyńskich, aby trzymali za nas kciuki, byśmy w tym sezonie 2013 wspólnie razem osiągnęli bardzo dobry wynik. Gorąco wszystkich jeszcze raz pozdrawiam.